Gdy siły łączą Gmina Kołobrzeg, Grupa Hotele Nadmorskie i GELOVOX, wiadomo, że wydarzy się coś ciekawego. To nie jest hotelowy event korporacyjny, to wspólnotowe, przyjacielskie, wręcz familijne spotkanie. Dlatego większości powitań towarzyszy tak zwany niedźwiadek. Ogólnopolskie spotkanie lektorów. Gdyby nie istniało, to należałoby je czym prędzej wymyślić. Na szczęście już w dwa tysiące piętnastym roku zrobił to pierwszy internetowy bank głosów w Polsce Mikrofonika. Serce rośnie, bo z edycji na edycję jest nas coraz więcej. Weterani wypatrują kolejnej imprezy, a świeżaki z ciekawością czekają na swój pierwszy raz. Jedną z tradycji O S L jest ścianka zdjęciowa. Prawda, że koleżanki i koledzy nie tylko pięknie brzmią, ale też świetnie wyglądają? Już po raz ósmy to wyjątkowe wydarzenie zgromadziło najwspanialsze tembry radia i telewizji, legendy mikrofonu i adeptów w zawodzie, głosy z reklam, filmów, prezentacji, audiobooków oraz popularnych programów radiowych i telewizyjnych. I jak są powody do radości? Lektorzy, na co dzień ukryci w studiach nagraniowych, każdej wiosny zbierają się nad polskim morzem, by wymienić doświadczenia, poznać nowinki sprzętowe, nauczyć czegoś nowego, a przede wszystkim dobrze się bawić w gronie koleżanek i kolegów z branży. O S L sprzyja inspirującym dyskusjom. Temat związki, dlaczego to takie trudne, przybliżał Jan Aleksandrowicz Krasko. Czym może zaowocować projekt V O plus A I, wyjaśniał Tomasz Bartos. Nigdy nie wiadomo, czy nie wyjedzie się z ogólnopolskiego spotkania lektorów z nowym sprzętem. Tego roku również zanotowano takie przypadki. Czy warto nagradzać lektorów? Pytał nieco retorycznie Artur Królicki. Trzeba dać z siebie wszystko, gdy znakomita Lena Harkiewicz prowadzi warsztaty głosowe. Statuetki dla najlepszych w lektorskich bowlingowych mistrzostwach Polski powędrowały do Oli Majewskiej-Popek już po raz drugi i Adama Pachury. Zwycięzcy konkursu darcia paszczy w pełni zasłużyli na zwilżenie gardła.
A oto wisienka na torcie, czyli niepowtarzalne spotkanie muzyczne. Śpiewać każdy może, a lektor nawet powinien. Po zażartej rywalizacji w kręgielni rozpoczęliśmy tradycyjne wieczorne granie. Oj, działo się tyle, że to już temat na kolejny odcinek.